Małgosiu, dzisiaj już prawie 2 godziny Ci zajmowałem głowę teoriami. Teraz już sama wiesz dokładnie, jak ruszać. Wciskasz sprzęgło, włączasz bieg, prawda? Włączamy lewy kierunkowskaz i delikatnie podnoś sprzęgiełko do góry. Jak poczujesz, że coś zaczyna działać, to przestań podnosić. Widzisz? Trzymaj. Więc dawaj gazu, trzymaj tylko sprzęgło. Nauczyliśmy się, że to sprzęgło nie działa na samym początku, tylko troszeczkę wyżej. Więc żeby sobie ułatwić ruszanie, to podnieś to sprzęgło ze 2 cm do góry. Wystarczy. A teraz połóż nogę na gazie, dodaj gazu, tak żeby ta wskazówka tutaj była między 20 a 10. Więc trochę wyżej. O, niech będzie cały czas na gaz. Trochę więcej gazu. Już się nie patrz na tą wskazówkę, trzymaj gaz. Teraz podnoś sprzęgło. Trzymając gaz, podnoś sprzęgło, podnoś, trzymaj je. O. Teraz puść sprzęgło i więcej gazu możemy dodać. Widzisz? Ruszamy dynamikę. No to co, dzisiaj jedziemy na Stare Miasto?
No, możemy jechać.
Dobrze. Czwóreczka. Do tyłu i do tyłu, nie majstruj tak dobrze. Do góry nóżki i gaz. Gazu, gazu. A teraz nóżkę z gazu zdejmij. I ładnie skręcam. Puść sprzęgło. Nogę z gazu teraz włącz. Nogę z gazu, słuchamy i warkocze. I dwójka. Spokojnie. Do siebie i na dół. Następny bieg. Jak jest prosta, to możemy gazować, a w zakrętach trochę słabiej. I następny bieg. O. Nie spieszymy się. Czerwone światełko, nóżkę z gazu zdejmij. Hamulec naciśnij.
Polska sprawa.
Nie, nie trzeba, jedziemy prosto. Dodaj gazu, prawej strony się trzymaj. Na rondzie, pamiętasz co mówiłem? Jak jedziesz na wprost, to jak na skrzyżowaniu, nie włączasz, tylko przy wyjeździe gazu, bo tam nie trzeba.
Nie ruszać. Tu skręcam.
Tak, włącz kierunkowskaz do góry i nogę z gazu zdejmij. Ładnie skręcamy. Prostuj koła i jedziemy.
Jedzie. Widzisz, wcale nie trzeba hamulca naciskać, tylko wystarczy noga z gazu, trochę gazu, gazem regulować. Szybciej, wolniej, wszystko jest w porządku. To jest 2000 progu, to szybko sprzęgło i powolusieńku biegi. No, bardzo ładnie. A tutaj będziemy jechali również prosto na światłach. Spokojnie. Jedziemy. Nóżkę z gazu zdejmij. O. Teraz wolno troszkę. I tak, tak, tak. O, no, bez gazu zupełnie. Tempo turystyczne. O, i delikatnie gazu tak tyci, tyci. Zdolniacha. Małgosia zdolniacha. Gdzieś tam jest taka też linia przerywana. O, tak, trzeba jechać do niej jak najbliżej. Dobra. Potem to dotniemy i wrzucimy na YouTube'a coś. No dobra, Małgosiu. Ładnie pomachaj do kamerki, pożegnamy się ze wszystkimi.